<coughs> Sorry. Hejka, z tej strony Wiki Manka i mm, gramy w Mad City. Moim, z moją znienawidzoną grę. Wypuść mnie. Nie chcę tu siedzieć przez minutę. Wypuść mnie. Ludzie, nie wypuściło mnie. Sama wyszłam. <laughs> Chcę z powrotem. Teraz to jest moje odkrycie. Jak wyjść, kiedy nie chcę cię wypuścić. Schylaj się. Tylko nie zostawiaj delfinem. Schylaj się, na pewno wyjdziesz. Tylko teraz coś mi się zablokowało. Uciekłam. <laughs> A tylko jeszcze wejść. Jestem niesamowita. Wyszłam lagami. A. O. Ha, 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 ha. Nie potrzebowałam do tego niczego. Tylko jeszcze wyjść z tego terenu. Wyszłam lagami. Nazwę ten odcinek. Zlagowałam grę. Wyszłam z więzienia. I coś tam. Dobra. Mm. A chciałam tą grę, ten, ten film nazwać Gramy w Mad City. Ale nie. <laughs> Udało mi się zlagować tak, że wyszłam teksturami. Powiedzmy, że tak normalnie się wychodzi. Co jeszcze da się zlagować? Chodźmy do zamkniętego banku. Samochód. Ty jesteś moim ulubionym samochodem? Tak. Samochód. O. Nie umiem prowadzić autem. To co ma normalnie tak jechać?
Zaczekajcie. Mm. Widzimy się, jak dotrę na miejsce. Chyba nigdy nie dotrę na miejsce, więc żegnajcie. Gdzie? Tu jestem. Jedynie jak dotrę, to pieszo. Dobra, żegnajcie, nie chce mi się dochodzić tam pieszo. Para, pa, para, pa, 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 pa.